Siemano widzowie, z tej strony Filip Games. Dzisiaj mam specjalnego gościa.
Dzień dobry.
To jest, no, to jest nasz specjalny gość. Teraz Fortnite. Oczywiście, przepraszam was widzowie, że wczoraj nie było odcinka, ale były małe problemy. Bo miałam mało procent w telefonie. O, dobra, nieważne.
Aha.
Na Godzilla, no mój zwyczajowy. No, wiecie widzowie, mój, mój zwyczajowy skin.
To prawda.
Tylko żeby teraz tylko mi się udało uzbierać tysiąc znowu na karnet. Bo mam widzowie ogólnie ten karnet odblokowany. Czemu nie mogę? A, dajcie mi tego skina, ludzi. Dobra. Widzowie, gramy dziś O G zwykły, but, better, znaczy nie Battle Royale, tylko O G. Fortnite O G. Ja tu trochę będę pomagał kolegowi czasami. Naszemu specjalnowi, specjalnemu kolegowi.
Nie skakaj. Nie, nie chcę gadać.
Dobra. No to let's go.
Pokaż widzom, co robisz z tym.
Z miastem.
Nie. Zrób ten trik, że, że na kolanach w- i oni tak wylecą. Dawaj, zrób ten trik.
Tak, że to ma.
Pyk, leży.
A wiesz, że tak się da zabić typa?
Ta? Fajnie. Niestety ja gram mało w Fortnite, więc nie mówcie, że ja jestem bambikiem.
A i widzowie, jak ktoś, jak coś, to tylko nie powiem, nie mam cheatów. Ja kompletnie nie mam cheatów.
A ja też powiem, że mnie nie wyzywajcie od bambików, bo jestem słaby w Fortnite.
No niestety, on mało gra, bo nie ma konsoli.
No, no, niestety.
Ale, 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 ale widzowie.
Ale, ale święta będę miał Nintendo.
Serio?
No. I będę mógł z tobą pograć.
To ja ci, to ja ci będę mógł zrobić tam rzeczy. Bo to umiem robić.
Dobra. Dobra, teraz cicho i lecimy z odcinkiem.
Teraz przestajemy paplać. Tak jak Leszek to mówi.
Tak, tak, tak.
Przestaniemy, przestaniemy paplać.
Zamiast Leszka to jestem ja. Zastępca Leszka.
Tak.
Dobra, przestajemy paplać. Zapraszamy do odcinka.
Pompa.
Pito, pito. Wiesz?
Ja muszę
Zabić.
uważać na typa.
Gdzieś tu się kręci. O. Heta mu byś walnął. Dobrze, hejdzika.
To nie było oszukane, widzowie, tak? Zero mu dam heada za sto dwadzieścia. Ja mówię serio, że ja nie oszukuję, ja jestem sprawiedliwy, nie to co mój kolega. Nie ten oczywiście, tylko inny.
Kto?
Taki inny, taki, bo on ma cheaty, na cheaty on gra. Widzowie, znając życie, znając Fortnite, z tej skrzynki mi nie wypadnie apteczka.
Legendarna broń najrzadsza.
Ha! Ha! Ha!
Też mi zawsze dropi, też mi zawsze bro, dropi.
Ha! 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 Ha!
Widzowie, ja mam szczęście początkującego.
Czekaj.
Widzowie, ja ogólnie mam szczęście początkującego. Widzowie, ogólnie to ja mam szczęście poczującego.
Ale dupnęło.
Ja ogólnie, bo ja dopiero co zacząłem grać.
Ej, widziałeś, jak to dupło?
Ja mam szczęście, no. Fajnie. Coś tam jest. Biegnij po to. O!
Kurde, nie zdążyłem.
A, no nie umiem dobrze postawić, dobra.
Dobra, może być.
Jest git.
Nie, nowa miejsce odblokowana. A chyba już wszystkie mam, tak? Nie.
Jeszcze jakieś?
Dużo mi jeszcze jej zostało, bo nie wszystko odkryłem. Ja sobie za ten czas pozbieram matsy.
Ile jest, pos- ile jest tam? Ile osób jeszcze? sześćdziesiąt pięć. A dopiero masz jeden.
Postaram się widzowie dzisiaj wygłać.
I postara się też zrobić dziesięć fragów dzisiaj.
A ile ty miałeś fragów?
Ja sześć max.
Max sześć mówisz? Ja max chyba dwadzieścia.
Dobra, on się postara jak najbardziej zrobić albo dwadzieścia, albo dziesięć. Widzowie.
Widzowie, jak, jak ktoś pamięta, jak się to nazywa, to niech mi powiem.
Co?
No, no ta broń, którą trzymam, bo ja nie wiem, jak ona się nazywa.
A, no. A myślałam na początku, że to Exogun.
Nawala... Nawalałem się tam. Idę zobaczyć, czy to, to serio zadaje trzysta, bo jestem tego ciekaw.
Zadaję raczej trzysta.
Jak się naładuje, to może zadaje.
Ale może w głowę to dopiero to dużo.
Właśnie chodzi mi o to, że trzysta w głowę, czy zadaje, czy nie.
Albo jak na maksa to, to, to jest jakieś sto.
Tylko pyta... pytanie, gdzie oni się nawalali.
No właśnie. Nie wiadomo.
O, a.
Co jest?
Widziałam tam buchnięcie.
Ale mamy tak nie mówić.
Zapomniałam. O, widzowie, tam ktoś.
Dobra, wybaczymy ci. Widzowie ci wybaczą na pewno. I pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka.
Tylko nie zmuszamy oczywiście.
Tak, nie zmuszamy. Jak tam chcecie, możecie.
A, sam to mnie typ nawala. Ty nie wiesz?
Filip, uwaga, czy będzie drugi frag? Ło, drugi fragik.
Jo, ile to zadało?
No, chyba z jakieś sto.
Wie, więcej myślę. Ale to jest O P broń, widzowie. To jest O P broń.
No, niestety ja nie umiem grać. Bo ja nie jestem, nie jestem jeszcze doświadczonym strzelaczem. Widzowie, niestety. Dobra, przestajemy paplać.
To jest podróbką Leszka. Tak?
Mhm. Ja y, akurat wyjątkowy odcinek, ja jestem zamiast Leszka, bo Leszek niestety już poszedł. Wczoraj. A, nie umiem dobrze ustawić, dobra.
A gdzie jest ten typ, którego widziałem i nie trafiłem?
Pół ekranu przed chwilą nie było widać.
Aha.
Bo nie umiałem ustawić.
Ale widzowie, widzowie ci na pewno wybaczą, bo ten...
Przepraszamy widzowie. Tak, bo ja począt... dopiero co pierwszy filmik robię.
Tak, tak. No ze mną.
Pierwszy raz, tak. Pierwszy raz.
No ze mną. A dobra, widzę. Nawalali się.
Widzowie, wybaczycie mi.
Pro, błag, proszę was, wybaczcie mu, bo nie nagrywa. Bo to jest jego pierwszy raz, kiedy on nagrywa. O, tam się nawalam!
Dawaj, Filip. Ile masz fragów? A dalej dwa. O, o. Muszę jakoś to ustawić. Ja muszę się podrapać. Dead? Dead jest? Ile masz fragów?
Ile masz fragów?
Nie wiem, ale wiem, że go muszę zabić.
Dobrze. Czemu ty masz wszystkie... Wszystkie szare bronie, a jedną legendarną?
O tak, mi trafiło.
Dobra, już masz lepsze bronie.
Trochę.
O, jest rzadka, wiesz.
Przeładowujemy hiper super duper mocną broń.
Najmocniejszą broń z gry tej. Z tego modu.
Jezu, myślałam, że to jakiś pies. Uuu, moja ulubiona pompa.
Ja mogę zobaczyć, ile masz procent.
No, może.
Poczekaj. Przepraszamy widzowie, ale na chwilę muszę coś zrobić. Oj kurde. Coś... Dziewięć.
Dziewięć, powinno starczyć.
Na mnie? Czy, czy nie? Czy nie starczy na mnie?
No, zobaczymy. Najwyżej jeszcze dzisiaj drugi zrobimy z tobą.
Dzisiaj?
No.
Zdążymy?
Powinni. Powinniśmy zdążyć.
Tylko że powiemy, że później niestety zrobimy po ma mały procent. Ty? Tak?
No. Ja potrzebuję ludzi, którzy się nawalają. Bo mam cztery flag, fragi.
A musisz zrobić dzisiaj challenge taki ci powiem.
Dziesięć.
Tak, musisz dzisiaj dziesięć zrobić.
Dziesięć.
Mam taki dla niego challenge.
Będzie easy, jeśli gdzieś znajdę typa, który ma mało H P.
Albo, albo trzech typów, które mają loła. Bierz to.
Widzowie, jakie mam dzisiaj? Czekaj, bo to ma trzydzieści, to ma... Dobra, bierzemy to. Mamy dwa na zapas. Widzowie, mamy drugi na zapas.
Widzowie, on tu ma takiego farta, a ja mam farta początkującego.
Że na ziemi... Ja, ja na ziemi to jest takie rzeczy. Czemu?
No, a ja mam, widzowie, ogólnie to ja mam farta początkującego.
O. Idziemy do bunkru.
Aha, to jest ten bunkier, ja wiem co to. Dawaj, o nie, ktoś tu już był, ktoś tu już zlutował.
Dobra, to stąd idziemy.
To stąd spaplasz.
Dobra, ja zaznaczę widzowie, gdzie idziemy, bo ja chcę iść pod rzut. Jak będzie...
Jaki rzut? Jaki rzut?
No tam jest rzut, zobaczysz.
Poka.
Widzowie, widzowie, jeśli, jeśli będzie skarb, zaśpiewa to.
Aha.
Eku pam pam pam, eku pam pam pam, ai.
Pam pam mem ej.
Was tonight, the wanna radio move it.
Widzowie, przestałem już paplać.
My cały czas paplamy.
Ale już przestajemy.
Wiesz, jak Leszek to powiedział, że nie, to i tak dalej paplaliśmy.
A no w sumie. Ale cicho.
Pum.
No, pońki.
I taki to typ i ja mu daję z tego heada.
Ej, no.
Dobra, zrobimy sobie tędy.
Dobra, uwaga, czy będzie trzecia legendarna? Uwaga!
Nie.
Nie!
A to by było zbyt piękne.
O, to prawda. Ile jeszcze brakuje metrów?
trzysta.
Kurde.
Widzowie, będzie mi widać czy nie?
Będzie, będzie.
Nie, bo jestem niebieska.
Ale widać cię.
Godzilla. A znam skina, którego, który może tak pomóc, że nawet nie, nawet nie będzie widać.
To cię strzela. O, o.
O ty widzowie, widzicie tego chama?
jedenaście osób zostało?
A za, utknąłem.
Ile osób zostało?
jedenaście.
Aha. Dawaj jego ku A. O ku A, on jest prosem. Filip, masz trochę przerąbane, powiem. Powiem, że masz trochę prze...
To wiesz?
Nie będę przeklinał, ale przerąbane. Przepraszam bardzo, że chciałem przeklnąć, ale on ma przerąbane. Po prostu to jest jakiś pros. On nie ma z nim szans żadnych.
To
Dobrze? Albo, albo uwaga! Uwaga! Może to będzie! Uwaga! Czy Filip wygra, czy ten typek? Raczej Filip mu już mocno zadał, a Filip ma dalej tarczę. Co on tu za dom zbudował? Uwaga, Filip wygra! Wygrał!
leży.
On ma epickie bronie i legendarną.
Tego pam pam pam, tego pam pam pam.
Tego Pokpamę? Poka.
A, czekaj, pana to. To wiem, ale tu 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 tu.
Ty nie jest tego Pokpamem. Ej, weź jakąś epicką, weź jakąś epicką, czy to są rzadkie?
To są żarty.
Aha.
Ale widzicie, widzicie? Ja mam trzy te same bronie.
Ty masz trzy tego Pokpomem. Dla mnie to jest tego Pokpomem.
Dla mnie... Kurde.
Typ?
Nie. Chata.
A, skinka. Może apta.
Dawaj mi aptę. Nie dało mi aptę, jestem zadowolony.
Ile osób zostało?
Widzowie wiecie, że na szybko na to.
Yy, albo zdążymy, albo nie zdążymy drugi.
Siedem osób zostało.
Przepraszamy, ale może z-, nie zdążymy zrobić drugi filmik ze mną, albo nie. Poczekajcie, sprawdzę. Nie, niestety nie zdążymy. Ma jeszcze osiem procent.
Było szybciej, widzowie, było szybciej.
No właśnie.
Rzut!
Ale spokojnie. My naładujemy i wrócimy ze mną, że ja będę grał.
Tak.
Ale niestety, sorry, ja nie jestem doświadczony. To już mówiłem. Ale to do innych taka informacja, którzy zaczęli dopiero to oglądać już.
Co nie, Filip?
No.
Żeby się nie śmiali ze mnie, bo jestem bambikiem. Żeby nie mówili, że ja jestem bambikiem, bo w miarę dobry jestem, można tak powiedzieć. Degu bog bomem, degu bog bomem.
Tam pam pam teku pam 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 aj.
Widzicie, kolega ma O P style.
What night is I wanna raise your move it.
Are you moving? To masz wszystkie legendarne, czy mityczne.
O Jezu, to, to są, to są cztery legendarne te same bronie, czaisz to?
To, to jest mityk? No, czaję.
Ani jedna, i jedna pompa. To mi wystarczy do wygrania gry. Przynajmniej powinno, mam nadzieję.
A jak będzie jedna, jedna leg- jeszcze jedna legendarna?
To będę bogaty.
<laughs> Degu bog bomem.
Lecę do kolejnego zrzuta, widzowie.
Gdzie jest?
Na prost do mnie. Na prost.
Aha. Nie zaznaczyłeś sobie?
Nie, bo go widać z daleka.
A myślałem, że to taki gra pack, gdzie możesz tak sobie przyciągać się.
Teku pam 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 tik pam.
O, kolejny. Dawaj, lecisz. A nagle ktoś tam leci i je ma.
I ja. Tata, pa bum. E, chwila, widzowie, chwila. Ja tak zawsze robię. Dup, nie ma.
Dup.
Dup, nie ma.
Nie ma raczej. Nie.
Dobra, nie ma żadnego typa w krzakach. R P G!
Bazuka. To jest bazuka.
Sorry.
To też jest legendarna broń bazuka czy epic?
To jest epic.
Aha.
Dobra. To nic nie było! To nic nie było, tu nie było żadnej legendarnej broni, która jest najlepsza z gry.
Dawaj, lecisz do strefy. Do strefy bezpiecznej.
Widzowie, patrzcie. Jedna rzadka, jedna epicka i trzy legendarne.
To jest jakiś pogrom. Po prostu widzowie, to jest jakiś pogrom.
Potwierdzam.
Filip, myślisz, że zdążymy jeszcze na mój filmik, czy nie?
Ile ma?
Poczekaj, sprawdzę. Sprawdź. Siedem.
No to podładujemy, podładujemy i zdążymy.
Nie zdążę.
Jak podładujemy.
No na szybko, na szybko.
No. Widzowie, jakby
Ile jest osób, uwaga? A ty ile masz fragów?
pięć osób. Pięć. Pięć osób i mam dziesięć fragów. Cześć to? Zostało pięć osób, mam pięć fragów.
Ej, może? Może, może zarobić dziesięć.
Tam mi się nawalali przed chwilą.
Albo będzie miał trzecie, piąte, czwarte, albo pierwsze, drugie, albo trzecie, albo czwarte, albo piąte. Uwaga, co to jest za broń? Może tam pójść.
Teku pam pam pam.
Dead zaraz będzie. Dobrze, dobrze. Filip ogólnie będzie miał zaraz sześć fragów. Ma sześć fragów. Miał legendarną broń.
Tą samą, którą ja zawsze mam.
Byś miał pięć już broni. A miał snajpę? Miał snajpę? Ten typ?
Snajpa.
Snajpika, snajpeka, snajpeka, snajpeka.
O, opto!
Opta?
Potrzebowałem opty.
Opci. Opcia. I szybko lecie.
Tam się nawalają, niech mi się napieprzają. Patrzcie na mnie, nie napieprzają.
Ale ogólnie przepraszamy, że nie zdążymy jeszcze mój film w jednym. Więc będziemy musieli podładować i to będą dwa, dwa filmiki. Dwa, dwa filmiki.
No.
A nie jeden cały.
No, widzowie?
Już ogólnie trwa dziewiętnaście minut.
Jo.
I czterdzieści cztery sekundy.
To nie. A dzisiaj napieprzali?
Uwaga! Nadejdzie wielka chwila. dwadzieścia minut zaraz. Dobiję zaraz dwadzieścia minut, widzowie. No i dobiję dwadzieścia minut filmiku. No to będziemy pół godziny nagrywać?
Nie.
Idź po rzut szybko, jak jeszcze jego strefa nie zjadła. Tam jest typ. Gdzieś. Ile masz fragów i ile jest osób? <laughs> Ile masz fragów?
Mm, siedem.
A ile jest osób?
I dwie osoby, czyli ja i typ.
Widzowie! Uwaga! Może to będzie! Może to będzie ta chwila!
Jest!
Tak jest!
Witamy wygrana! To koniec na ten odcinek. Dziękujemy wam.